Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Hardzik. Tak, w świecie hardcore. A dziś troszeczkę pogrzebałem w międzyczasie, no bo zaplanowałem sobie, że będziemy kopać. Chcę zejść do kopalni, ale wiecie, żeby zejść do kopalni, to trzeba mieć kopalnię, więc trzeba to zrobić z klasą. Zrobiłem sobie taką małą kopalenkę. Ścieżka do niej jest dość łatwa. No i za tymi drzwiami będzie się kryć w przyszłości zjazd. Tak, bo będziemy sobie jeździć wagonikami, a przynajmniej taki jest plan. No cóż, ja zabieram się do roboty. Mam nadzieję, że to będą udane łupy. Chciałbym jakiś diamencik może. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No więc, tak jak się tego spodziewaliśmy, w pewnym momencie dotarłem do poziomu minus 28. A tu przywitał mnie creeper w dziurze. Muszę tutaj kontynuować swój tor, więc jakoś muszę dostać się też na dół. Najgorsze jest to, że niby mam przy sobie żelazo, ale nie chciałbym zużywać drewna, żeby go przepalić. I też nie mam wody. Chyba trzeba iść na górę. Może jakieś diamenty znajdę. Dobra, ja lecę na górę. Jak widzicie, ani schodów, ani niczego takiego nie budowałem, bo tu będzie wszędzie kolejka. Kiedyś. <laughs> I będziemy zabierać się za schodzenie do diamentów. Złoto zostawiam, bo będzie mi potrzebne, ale najpierw chcę kilof z fortuną. W tak zwanym międzyczasie zrobiłem sobie tutaj małą studnię. Fajna rzecz, bo <clears throat> wygląda ona naprawdę mało. A to jest nieskończone źródełko wody. Wejdź. Tak swoją drogą to już jest drugi, który tu przyszedł. Czy ja bym chciał kaktusa? Chwilę, moment. Nie mam ani jednego emeraldu. Sorry, stary. Nic z tego nie będzie. Chyba wiesz, co to oznacza. Potrzebuję tych linek. No trudno, papa. O, siekiera mi się skończyła. Co za pludzie na mnie. No i dodatkowa skóra. Dobra, ja tam wskakuję na górę.
I lecę dalej do kopalni. Słuchajcie, zdarzyła się rzecz niesamowita. Widzicie to, to, to i to. To oznacza, że znaleźliśmy żyłę żelaza. I zobaczcie, to jest tak naprawdę 9 sztabek żelaza. Za każdym razem, gdy będziemy wykopywać to, będzie przy okazji gdzieś się nam odkrywał co jakiś czas kawałek żelaza, który będziemy mogli sobie po prostu wziąć w całości. A to oznacza z kolei naprawdę duże zyski, jeśli chodzi o żelazko. Znaczy żelazo. Tu akurat nie trafiłem, ale jak zejdziemy w dół, to to się dalej ciągnie. I jak pewnie widzicie, jest tego naprawdę sporo. Ja nie wydziubię całego, bo mi się po prostu przyda to, jak będę miał lepszy kilof. A na razie wracamy tutaj i kopiemy głębiej. Bo jesteśmy aktualnie na wysokości minus 45, a chcemy być na minus 59. Także ja wpływam sobie na górę i będziemy budować dalej most. Znaczy zjazd. No jeszcze chciałem wam tak pokazać, że ta żyła całkiem fajnie się ciągnie. Niestety nie udało mi się znaleźć na razie żadnej pięknej, błękitnej skałki. No trudno. A troszeczkę już kopię, bo jakby to wam powiedzieć. Chwila, muszę się tam dostać. O, to teraz dałem do pieca. Dobra. Muszę tu jakąś pochodnię zostawić? Chyba nie. Dobra. Wracając do miejsca, gdzie kopaliśmy, to puściłem od razu tunel. Najpierw się pomyliłem niestety i puściłem tunel lewą stroną. A jak wiecie, my lewą stroną mamy... Ojej, teraz do mnie dotarło, że w ogóle też się wtedy pomyliłem. Chwila. Bo my zaczęliśmy iść tak, a później szliśmy tak. I mamy po lewej stronie nasz zjazd. Czyli nie powinno być tunelu tutaj, który wykopałem mega długi, tylko o dwie kratki w tą stronę. Chwila, źle liczę. Schodzi tak, później tak. Nie, czyli ten tunel dobry kopałem. No dobra, to będę kontynuował dalej kopanie tego tunelu. Tylko zorganizuję sobie więcej pochodni.
I dalej będę szukał tych kamyczków, bo bez nich nie chcę za bardzo zużywać tej... no czego? Tej żyły z żelazem. No dobra, nie smęcę, tylko kopię. No i chwilę po tym, jak się żaliłem, właśnie znalazłem diamenty. Wiecie, że wystarczyło skopać 3 bloki, żeby się dostać do nich, a 3 bloki przed nimi się zatrzymałem. I chyba idealna ilość? 5 będzie? Tak, super. No to skoro mamy 5 diamentów, warto rozkopywać to trochę, bo potrafią się trafić żyły diamentów. Już mi się raz trafiło. Chciałem zrobić taki tutorial, że miałem w jednej... O, proszę! A propos, że w jednej żyle... A może go nie skopię? Nie skopię go. Zachowam sobie na moment, gdy będę miał szczęście. W jednej żyle trafiło mi się, słuchajcie, 17 diamentów. Niesamowite, nie? Chyba gdzieś nawet mam nagranie. To mam nadzieję, że jak mi się uda je znaleźć, to wam puszczę. Złożę 15 diamentów. Nie wiedziałem, że w ogóle takie mogą być. Wykopujemy jednak 3. Robimy... O, już myślałem, że kolejny. No dobra, w każdym razie piękna sprawa. Mamy do czego wracać. A skoro już mamy te diamenty, to moglibyśmy sobie poszukać też lawy. I zdobyć troszkę obsydianu. Dobra, tu pochodnie. Tu kilofik. No i trzeba iść na górę. No cóż. Gdzieś mi się zdaje, że w okolicy było jeziorko lawy. No i na pewno skoczymy sobie do tamtego portalu, gdzie w skrzyni były na pewno 2 kawałki obsydianu i będziemy starać się chyba skopać po prostu tamten portal. Ja lecę na górę i widzimy się przy budowie stołu. A więc jesteśmy po kopaniu. Udało się zrobić dokładną ilość bookshelf. A, znowu mi ucieka język polski. Szafka z książkami. Stół do zaklinania. Zostało nam 6 skór i 9 sugarcane. Także to wszystko, co posadziliśmy, to zebrałem. Dosłownie wszystko. No i zacząłem tutaj troszeczkę zmieniać już teren, żeby postawić wieżę z punktem do zaklinania. To będzie nasz centralny punkt. Ja muszę troszeczkę przerobić tą skałę. A wiecie, że ta świnka dalej tu stoi? Ona tutaj na początku, jak wycinałem jeszcze te drzewa, weszła i zejść nie może. Może teraz zejdzie, jak będę przerabiał tą skałę. Bo potrzebuję trochę wzmocnić, bo ja nie chciałbym wieży strażniczej stawiać na dircie, nie? Także sami rozumiecie. Ja zajmę się skopaniem tego wszystkiego, ustaleniem na nowo jakby całej skały, czy jak ona mocna będzie. No i... Aha, i to są rzeczy, które wykopaliśmy między innymi.
Tak wygląda aktualnie nasz ekwipunek. Tutaj nic nie ma. Jeszcze. No dobra. Aha, tu coś jest? Nie. Tu jest trochę kamienia. No dobra, to chyba wszystko. No dobra. Ja zabieram się za budowę i widzimy się, gdy będzie już wieża postawiona. Wieża prawie gotowa, brakuje tylko jednego elementu. Jednego glowstone'u. Tak? Może to... No co to? No ja tam nie kopałem w każdym razie. Może to dziwnie zabrzmi, ale bez tego glowstone'u cała wieża średnio będzie się nadawała do użytku. Dlaczego? Bo to będzie oświetlenie, które będzie oświetlać nie tylko jedną część, jakby jedno pomieszczenie, ale praktycznie całą wieżę. I już tłumaczę na jakiej zasadzie. Muszę sobie zrobić tu w końcu jakieś wejście. Tu też. <laughs> No więc tak. Tu mamy pokój do zaklinania. Tu wstawimy glowstone i połowa będzie wystawać na dół, a połowa będzie wystawać tutaj na górę. I teraz, w związku z tym, że to jest przejrzysty blok, będzie też świecić tu. Także musimy wejść do netheru. A to oznacza rozebranie do końca tamtego portalu i poszukiwania lawy. A skoro już mamy tutaj wieżę obserwacyjną, możemy ją wykorzystać, żeby jakoś łatwiej może znaleźć tą lawę. Chociaż nigdzie się nic nie pali. Chociaż? Czy mi się zdaje, czy tam się pali? No nie wiem. W każdym razie musimy znaleźć lawę. Wiecie co? Jednak mam wątpliwości co do wyglądu tej wieży, dlatego zdecydowałem, że ją troszeczkę przerobię. Wydaje się zbyt ciemna, zbyt kanciasta. Możemy to wszystko zaokrąglić. Także ja się zabieram do roboty. A więc, jak przed chwilą powiedziałem, troszeczkę przerabiałem naszą wieżę i teraz ma ładne wejście. Tak, to za mną. No i troszeczkę się trzeba na nią powspinać. Niestety wyszło bliżej naszej chatki niż tego bym sobie życzył. No ale cóż. No i teraz jest odchudzona, rozjaśniona. Jest do niej bardzo ładne wejście. No i już nie wygląda tak ciężko, ale straciła pewną cechę. A wiecie jaką? Niestety w aktualnym stanie nie da się wejść tam na górę. I tak wymienię później te pochodnie na glowstone. Ewentualnie jeszcze gdzieś go powciskam tutaj. No ale słuchajcie, musimy wbić 30 level, bo mamy fortunę 3 na celowniku.
No a to jakby jest nasz główny cel całej tej wieży. A co za tym idzie? Tak jak mówiłem wcześniej, musimy się też udać do Netheru. Wbić ten level, a najłatwiej na level to przecież kwarc. Mam jakieś złote ciuszki, także to nie będzie jakieś tragicznie trudna rzecz. A, i chciałem wam jeszcze się podzielić straszną rzeczą. Zużyłem na tą wieżę te schodki i inne takie dodatki. Praktycznie całe swoje drewno. Wszystko, co mam drewniane, aktualnie widzicie w moim ekwipunku. Także to jest całe moje drewno, jakie mam. No dobra. Ja zabieram się za robotę. Muszę znowu wrócić do tamtego portalu. Muszę znaleźć jakiś punkt z lawą. Mam nadzieję, że na ciągu tej podróży znajdziemy jakieś fajne rzeczy, no bo to nie może być tak, że ja za każdym razem tylko i wyłącznie buduję. Dobra. Ja posprzątam w ekwipunku, naszykuję się do roboty i wychodzimy w podróż. No i mamy pierwsze znalezisko, blok złota, w końcu portal. Weźmy to sobie. To się przyda. I to już pewnie niedługo, bo w końcu w Netherze to jest waluta. Co my tu jeszcze mamy? Looting 1, fajnie. O, Fortuna 3. Super. Oj. Nie chciałbym kopać obsydianu pod wodą. Czy ja nie mam... Jest na to sposób, patrzcie. Bierzecie coś takiego. Robicie drzwi. I spływamy na dół. I technicznie rzecz biorąc kopiecie już zwyczajnie. Jakby to był zwykły obsydian na ziemi. Dobra, nie będę was z tym zanudzał. Za chwilę się widzimy. Ach, z zewnątrz całkiem dobrze zaczyna już to wyglądać. A więc, moi drodzy, skoro mamy już kilof z fortuną 3, fakt złoty, ale ja bym wolał wchodzić jednak do... Co ja zrobiłem? Przecież tym nie można kopać diamentów. Właśnie straciłem 3 diamenty, no może jednego. O ludzie, ale się pomyliłem. Dobra, zmykam stąd z tym kilofem. Jakby to, to tego nie widzieliście. No ale każdy może się pomylić. Ale nie widzieliście. Dobra, ja lecę na górę, buduję ten portal i lecimy do Netheru. No to chociaż go do węgla zużyję. No było tutaj kilka klocków. 52 węgla dostaliśmy, także się przydało. Spróbujemy go jeszcze wyeksploatować do końca, no i Jak już tu jestem, a akurat podstawowych rzeczy mi trochę brakuje, bo i żelazo się kończy i właśnie węgiel. Tak swoją drogą wiedziałem, że do czegoś wykorzystam sobie tą jaskinię, a więc odpalamy portal. Zrobiłem tu taki rowek, że ja sobie przeskoczę, a w razie czego jak mi będą się rozłazić, to nie po wyspie, tylko wpadną do wody. Także wszystko zaplanowane. Please, tylko nie dawajcie gasta. Gast, uciekam. Magma cube też niedobrze. Tam widzę... O, tu są, dobra, pigliny. To z nimi sobie pogadam. Czy on ucieka przed nim? No dobra. Dajmy im złoto. Tylko najpierw wykopię to, żeby już pod nimi nie kopać. Masz tam złoto. Dobra. Teraz byłem sprytny. Dobra. Ja się z nim potraduję i widzimy się, jak już się z nim całkiem potraduję. Całe złoto przeputam i zobaczymy, co się uda wytradować. Oczywiście musiał mnie zaatakować gast. Co nam się przyda? To nam się przyda. O. Drugi.
No to te ostatnie 3 levele zdobędę w inny sposób. Jeszcze nie wiem jaki, ale to są 3 levele, to nie powinien być problem. Chyba węgiel pójdę po prostu kopać. Dobra, ja muszę zrobić porządek. A w dzisiejszym odcinku to niestety będzie na tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym. Pa, pa!